Dobry dzień.
Teraz rozmowa z naszym dzisiejszym ekspertem. Będzie można też z nim porozmawiać poza naszą rozmową tutaj w studiu. Bartek Stefański, psycholog, jest z nami. Witamy Cię, Bartku.
Dzień dobry.
No właśnie, Bartku, obiecaliśmy naszym widzom, że będziemy przez najbliższe spotkania rozmawiać o tych ranach porzuceń, ranach, które nas kształtują tak naprawdę później na całe życie. Ostatnio omówiliśmy ranę odrzucenia. Dzisiaj na tapetę bierzemy ranę porzucenia. To pytanie, czym to się różni, bo brzmi podobnie.
No tak, brzmi, ja myślę, że wielu z nas intuicyjnie by w ogóle zastąpiło te dwa słowa nawzajem sobą, a to okazuje się, że nie tak.
Tak. Tak, to są dwie różne rany. Mówimy o ranach i traumach z dzieciństwa, czyli między momentem poczęcia, całą ciążą do 6. roku życia.
Do szóstego.
Tak.
To jest taka ciekawostka, ja też to zapamiętałem, nie spodziewałem się, że to...
Niektóre teorie mówią, że do 7, ale to już nie ma takiego znaczenia. Chodzi o to, że byliśmy naprawdę małymi dziećmi jeszcze wtedy. Rana porzucenia różni się tym od rany odrzucenia, że zostaliśmy w jakiś sposób porzuceni przez rodziców. Tych sposobów jest duża ilość. Na przykład rodzic wyjechał za granicę do pracy. To akurat w latach 80., 90. było dość powszechne. Dużo osób z Polski wyjeżdżało z oczywistych powodów w poszukiwaniu pracy i pieniędzy. I to jest taki bardzo częsta sytuacja, gdzie ojca lub matki nie było przez 5-10 lat. Nawet jeśli przyjeżdżali na chwilę, to i tak nie byli obecni w życiu dziecka. I to jest taki klasyczny przykład. Natomiast porzuceniem może być również alkoholizm jednego z rodziców. To znaczy rodzic jest teoretycznie fizycznie obecny, natomiast poświęca swój czas i energię uzależnieniom, bo to nie tylko musi być alkoholizm, to może być każde inne uzależnienie. Lub po prostu rodzic <clears throat> nie jest uzależniony, ale jest obecny fizycznie, ale energetycznie nie istnieje dla dziecka, nie ma kontaktu, jakby nie poświęca energii, czasu, nie daje po prostu miłości. I to już też jest porzucenie. Także tych form porzucenia jest bardzo duża, wiele możliwości i ona powstaje mniej więcej między pierwszym a trzecim rokiem życia, bo każda z tych ran jest mniej więcej w jakichś określonych ramach czasowych powstaje.
Dobrze, pamiętam, że rana odrzucenia już bardziej w tym okresie też prenatalnym, o którym mówiłeś,
Tak, rana odrzucenia powstaje w okresie prenatalnym do pierwszego roku życia.
bo to chodzi o emocje też, które matka czuje.
Tak, tak, tak.
Mhm.
To, co matka czuje w czasie ciąży, wszystkie traumy, napięcia, to wszystko również w ciele matki dziecko czuje i to po prostu jest, bo to wszystko jest pamięć też ciała. To znaczy my jako 30, 40 czy 50-latkowie nie zdajemy sobie sprawy, że jak coś nam dolega w ciele, to to jest pamięć sprzed tych 40 lat, jak na przykład napinaliśmy się i płakaliśmy za mamą. To jest rana porzucenia.
Kiedy mama jest w pracy 8 czy 10 godzin dziennie, co jest takie oczywiste, no bo musi pójść do pracy, żeby zarabiać pieniądze, jednak dla ciała dziecka i dla dziecka jest to zupełnie bez różnicy. Dziecko chce obecności matki i ojca również, ale przede wszystkim matki, koniec, kropka.
Mhm.
Więc jeżeli mama jest w pracy, to to również jest porzucenie, więc to pokazuje skalę, że dotyczy zupełnie wszystkich ludzi na ziemi. Nie ma możliwości, żeby dziecko nie było chociaż przez chwilę samo i to ciało jego się nie napięło. Także to dotyczy wszystkich z nas.
Czyli to tak naprawdę każdy z nas przeżył, tylko pytanie z jakim nasileniem, tak? I na ile to się...
Tak, jaka jest skala tego po prostu?
Mhm.
Tak, bo jeżeli po prostu mamy nie było kilka godzin w domu, to będzie inna skala niż nie było jej w ogóle, bo oddała dziecko w ogóle do rodziny zastępczej na przykład, albo rodzic był nieobecny, bo umarł. Bo śmierć rodzica również jest porzuceniem.
Mhm.
To jest oczywiście obiektywnie jakoś uzasadnione, ale dla dziecka znowu, no po prostu nie.
Mhm.
Jeśli chodzi o odczuwanie tego dziecka, no to właściwie nie ma tej...
Tak, nie ma rodzica, koniec, kropka. Porzucił mnie, bo umarł.
Pewnie jest różnica oczywiście, no bo tutaj umarł, tutaj nie było, no ale mimo wszystko gdzieś tam podobnie się to odczuwa.
Tutaj nie ma logicznego myślenia. Nasze ciało zupełnie jest jakby poza logiką. To są tylko emocje, które odczuwamy w ciele. Nie ma go fizycznie, więc mnie porzucił. Koniec, kropka.
Mhm. A powiedz, jak to się przekłada w takim razie już w życiu dorosłego człowieka?
No właśnie, to bardzo się przekłada. W zasadzie no i ja jestem bliski temu, żeby powiedzieć, że my jako ludzie jesteśmy istotami, które są chodzącymi ranami. Bo tym jakby potem jesteśmy, bo załóżmy, że nie znamy w ogóle rodzica. Bardzo często wśród moich klientów jest taka sytuacja, że ktoś nie znał rodzica, bo właśnie umarł, bo odszedł, bo wyjechał, bo coś tam, nie? Albo bardzo, bardzo mały był ten kontakt. Jeżeli jest to na przykład kobieta i jej ojciec nie był obecny w jej życiu, bo ją porzucił z jakiegoś powodu, to później wprost się to przekłada na relacje tej kobiety z mężczyznami, ponieważ ojciec jest pierwszym, najważniejszym mężczyzną w życiu każdej kobiety. Zajmuje pierwsze miejsce, jest wzorcem później dla jej relacji z mężczyznami. Więc jeżeli go nie było, był nieobecny lub jakkolwiek przekraczał, to będzie później to jakby, aha, taka jest relacja z mężczyzną, tak wygląda mężczyzna.
No to będzie to powielane później.
I
To oczywiście się dzieje na
Ale
podświadomie będzie
poziomie
to się dzieje
wybierała?
podświadomym.
właśnie na poziomie podświadomości. To nie jest przecież takie, że sobie tak pomyślę, o zachowam się tak samo, tylko
Tak. Nie, my nie wiemy tego, tak, tak. Znaczy
Mhm.
czyli
możemy wiedzieć, znaczy teraz po tej rozmowie już wiemy.
na przykład, czyli żeby, nie wiem, starać się gdzieś odkryć w sobie właśnie tę ranę i chcieć to poprawić, no to oczywiście jest proces, który trwa długo, ale jest możliwe też to do wyrobienia.
Tak. Jest możliwy bardzo często, no dochodzimy do tego po prostu poprzez praktykę, to znaczy jeżeli jesteśmy w drugim, trzecim, piątym, siódmym związku i zaczynamy zauważać, że okej, no w pierwszym było tak, może to przypadek, ale jak już w czwartym spotykamy taką samą osobę i jakoś jest podobnie, to znaczy, że coś jest to o mnie.
I powielamy podobne błędy, tak. Czerwona lampka się powinna zapalić.
To znaczy, że jest to o mnie. Znaczy wszystko, co się dzieje w naszym życiu, jest zawsze o nas. Nawet jak spotykają nas jakieś straszne rzeczy, to i tak to jest o nas. Musimy mieć refleksję wtedy i zobaczyć, aha, to co takiego u mnie jest, że mnie to spotyka i to samo jest jakby tutaj z tymi ranami.
No one kształtują nas całkowicie. My jako sześciolatkowie jesteśmy w zasadzie już ukształtowani jako ludzie. Oczywiście później jeszcze jest cały proces edukacyjny i wychowawczy, natomiast no, te rany są fundamentalne. To jesteśmy jakby wylany fundament pod dom i tym jesteśmy.
Mhm. A powiedz jeszcze, ile czasu trwa taki proces uzdrawiania tej rany?
No właśnie, <clears throat> to też jest uzależnione od tego, w którym momencie my do tego dojdziemy, bo oczywiście im później, czym im jesteśmy starsi, tym ciężej, bo tak jest w każdym zresztą nurcie psychoterapeutycznym. Pracowaliśmy na to na przykład 40 lat, tak? Czyli dostaliśmy tą ranę porzucenia czy odrzucenia jako dzieci małe i nagle jako trzydziestokilku, czterdziestolatkowie odkrywamy, no coś jest nie tak, tak? Jest jakby taka sytuacja, jakieś rozstanie, choroba, no coś się wydarza w naszym życiu, że nagle przychodzi ta refleksja, ten błysk, że coś muszę zrobić z tym, coś zaczynamy szukać. Więc skoro pracowaliśmy tak wiele czasu na tą sytuację, no to teraz chwilę trzeba poświęcić, żeby z niej wyjść. To jest różnie. U każdego to jest indywidualny proces, związany z doświadczeniem, z dojrzałością, z pewnymi też kompetencjami osobistymi. U jednego będzie to trwało dość krótko, u innej osoby długo. To w zależności, jakie to przekroczenie było od ojca
A wiesz co, zastanawiam się, ponieważ powiedziałeś, że te napięcia się gdzieś tam przekładają też na nas, tak?
czy od matki.
I my potem czujemy czasami, będąc dorosłymi, gdzieś tam napięcia w naszym ciele.
Mhm.
Czy to może prowadzić nawet do różnego rodzaju bólu, czy kręgosłupa, czy gdzieś tam, czy to aż do takiej, tak silnie mogą być nasilone?
Oczywiście. Jeżeli mamy w sobie napięcie od 40 lat, tak, bo na przykład leżeliśmy w kołysce, my nie mamy do tego dostępu, bo my nie wiemy, co się działo, jak mieliśmy 2-3 lata. Nie ma, tam pamięć nasza nie sięga albo zupełnie fragmentarycznie. No nie jesteśmy w stanie jakby określić tego, czy na przykład leżeliśmy w kołysce przez 10 godzin dziennie, bo rodzice byli rolnikami, zajmowali się gospodarstwem. To jest powszechne na wsi. Dzieci leżały w kołysce, rodzice byli w pracy, w polu i dziecko płakało sobie 8 godzin, koniec, kropka.
W pracy takiej typowo na polu, tak. Po prostu. Mhm.
Po prostu, jakby, i to jest naturalne. Znaczy jeszcze 50 czy 100 lat temu to zupełnie jest naturalne, że to tak się działo. Tylko dziecko czuje wtedy, aha, jestem tutaj, nikt nie przychodzi, jestem samo, nikt mnie nie kocha. Odcina się w ogóle miłość od rodziców i zaczynamy przybierać maski, żeby przetrwać. I na przykład maską, czyli takim mechanizmem obronnym inaczej, przy ranie porzucenia jest uzależnienie od kontaktu z innym człowiekiem.
Mhm. Czyli tak bardzo potrzebuję.
To znaczy ja nie potrafię być sam, ja nie potrafię być sama.
Czyli to może prowadzić też do różnych destrukcji, prawda, jeśli się uzależniamy od kogoś, tak.
No tak, bo to właśnie ta rana pięknie się pokazuje w momencie, kiedy zostaliśmy porzuceni przez partnera lub partnerkę, czyli przy rozstaniu.
Mhm. No właśnie, Szanowni Państwo, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie właśnie rany porzucenia, być może czujecie jakieś napięcia w organizmie i macie podejrzenia, że to może być przyczyna gdzieś tam psychologiczna, Albo po prostu czujecie, że temat tutaj nie został wyczerpany, to warto do nas dzwonić i porozmawiać z naszym ekspertem. 814 814 414. Dziękujemy za rozmowę i do tej rozmowy jeszcze wrócimy.
Dziękuję.